Raz, dwa, trzy, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy.
Z targów I S E w Amsterdamie. E, witam na stoisku firmy Sennheiser, Grzegorz Fotek z firmy Aplauz, przedstawiciela firmy Sennheiser. Na tegorocznych targach I S E koncentrujemy się w obszarze komunikacji w biznesie. W tym roku przedstawiamy poszerzoną, poszerzoną rodzinę produktów z grupy TeamConnect. Mamy dwa rozwiązania przewodowe, które tutaj zaprezentowaliśmy. Znany już zestaw TeamConnect z mikrofonami montowanymi na lub w, na lub w stole konferencyjnym lub podwieszanymi wokół stołu. Zupełnie nowe rozwiązanie w postaci mikrofonu montowanego na suficie, a dokładniej w suficie sali konferencyjnej. Wyjątkowa konstrukcja o zmienianym automatycznie, zmienianej automatycznie kierunkowości, pracująca w trybie również wielokierunkowym, niezależnie od liczby mówców na danym obszarze. I następne rozwiązanie, które prezentujemy tutaj, to rozwiązanie z grupy bezprzewodowych rozwiązań dla małych grup roboczych. System TeamConnect składa się z jednostki centralnej, która zazwyczaj zamontowana jest w szafie, schowana gdzieś przed oczami użytkowników, i modułu, który zamontowany jest pod stołem konferencyjnym. I to do tego modułu podłączamy nasze własne urządzenie, czyli pracujemy znowu w standardzie Bring Your Own Device po to, żeby klient, który łączy się z konferencją, używał rozwiązania, które zna możliwie najlepiej. Możemy połączyć się z tym urządzeniem przy pomocy przewodu U S B albo kabla, kabla mini jack, dowolne urządzenie mobilne albo stacjonarny, albo przenośny komputer. Przez te dwa porty możemy połączyć. Co istotne, możemy połączyć oba urządzenia równocześnie, czyli możemy uruchomić konferencję, wideokonferencję za pośrednictwem naszego laptopa, jednocześnie wydzwonić nieobecnego na spotkaniu kolegę, który właśnie utknął gdzieś w korku, podłączyć telefon do drugiego z gniazd i tym samym będzie on uczestnikiem głosowym naszej, naszej konferencji. Wrócę jeszcze na chwilę do rozwiązania Ceiling Microphone, czyli tego mikrofonu sufitowego. Jest to mikrofon zbudowany z dwudziestu dziewięciu kapsuł, które sterowane są z poziomu jednostki centralnej TeamConnect i zupełnie automatycznie odnajdują mówcę w danej przestrzeni i dostosowują kierunkowość tego mikrofonu do mówcy lub mówców, którzy aktualnie zabierają głos. Cała operacja odbywa się automatycznie, nie wymaga żadnego udziału ze strony użytkownika, przełączania tych charakterystyk, charakterystyk. Mikrofon wie, co ma robić. Oczywiście mamy wpływ na pracę tego mikrofonu, możemy na przykład wyłączyć z jego zakresu jego pracy e, obszar, w którym znajduje się, e, w którym znajduje się e, klimatyzacja, po to, żeby, żeby szum tej klimatyzacji nie wpływał na, e, na naszą e, konferencję. Także rozwiązanie dla tych, którzy chcą mieć zupełnie czysty stół konferencyjny, żadne efekty dźwiękowe z tego stołu nie będą nam przeszkadzać w konferencji i dzięki temu możemy w, na obszarze ośmiu metrów wokół tego, tego, tego mikrofonu organizować, w dowolny sposób rozmieszczać uczestników naszej konferencji. Dla portalu nagłośnieniowego mówił Grzegorz Fotek z firmy Aplauz, prosto ze stoiska firmy Sennheiser na targach I S E dwa tysiące szesnaście.